No i od czego zaczął przedsiębiorca pochodzący z RPA? No od masowych zwolnień, które sumowały się koniec końców do wyrzucenia 80% załogi. Cześć, tu Michał Michalak, a to jest program Filibuster. Dziś opowiem wam, co w administracji Donalda Trumpa miałby robić Elon Musk, jeden z najbogatszych ludzi na świecie. Elon Musk oficjalnie wsparł Donalda Trumpa, wychodząc na wiec byłego prezydenta USA w Butler w stanie Pensylwania. Wyszedł w czarnej czapeczce Make America Great Again, w czarnym t-shircie, zaczął podskakiwać i po raz kolejny, ale tym razem już tak najbardziej oficjalnie poparł kandydaturę Donalda Trumpa na prezydenta USA na drugą kadencję. Elon Musk wspiera nie tylko słowem, ale i czynem, ponieważ łoży duże pieniądze na kampanię republikanów i Donalda Trumpa właśnie. Miliarder wymyślił taki schemat, w którym oferuje po $47 za polecenie wyborcy w stanie wahającym się. Dlaczego $47? Ponieważ jeśli Donald Trump wygra, to będzie 47. prezydentem USA. Podobnie jak Kamala Harris, jeśli wygra, też będzie 47. prezydentem USA. O co chodzi w tym schemacie Elona Muska? To jest pewien sposób na obejście prawa wyborczego, gdzie nie można oczywiście kupować głosów, gdzie nie można kupować baz danych wyborców, więc Elon Musk wymyślił, podam to może na przykładzie. Elon Musk wymyślił petycję na rzecz wsparcia pierwszej i drugiej poprawki do konstytucji. Pierwsza poprawka, czyli wolność słowa, druga poprawka, czyli prawo do posiadania broni. I teraz ja mówię Elonowi Muskowi, że tutaj mój sąsiad chętnie podpisze taką petycję z mojej rekomendacji. Tutaj proszę, sąsiad wypełnia druczek, w którym podaje swoje dane, swój adres zamieszkania, e-mail, numer telefonu, podpisuje się, że popiera tę petycję i tam dodaje, że ja go poleciłem. No i ja dostaję od Elona Muska $47, a Elon Musk dostaje dane tego wyborcy, potencjalnego wyborcy Donalda Trumpa, mojego sąsiada, którego można zacząć już urabiać na podstawie tych danych. Oczywiście tego urabiania nie będzie czynił oficjalnie sztab Donalda Trumpa, tylko taki komitet, taki super PAC powołany przez samego Elona Muska i tam już będzie można zachęcać do pójścia na wybory, zarejestrowania się i do głosowania na Donalda Trumpa. Także $47 za polecenie potencjalnego wyborcy to jest pomysł Elona Muska na wsparcie Donalda Trumpa. Ostatnio Elon Musk udzielił też wywiadu Tuckerowi Carlsonowi, dziennikarzowi, który został wcześniej wyrzucony z Fox News, wyrzucony za Nieprawdziwe informacje na temat maszyn do głosowania, które naraziły stacje na gigantyczne straty ze względu na odszkodowanie, które musieli wypłacić. Ostatnio Tucker Carlson dał się poznać między innymi z wywiadu z Władimirem Putinem, takiego wywiadu przeprowadzanego na kolanach, gdzie Putin przedstawiał swoją wizję historii i świata. Carlson kręcił też takie filmiki z Moskwy, gdzie pokazywał, że to jest piękne, czyste miasto, a ludzie tam są szczęśliwi, nie to co na brudnym Zachodzie, a zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. No i tak sobie Tucker z Elonem Muskiem rozmawiali na temat tego, dlaczego Donald Trump powinien zostać prezydentem. Ale kim właściwie jest ten Elon Musk? No bo nie wszyscy muszą wiedzieć. Patrząc po potężnej biografii napisanej przez Waltera Isaacsona, no to można by w sumie godzinami czy dniami opowiadać o tej jakże kontrowersyjnej postaci, więc ja tylko powiem, że to jest miliarder, 53-letni przedsiębiorca, obecnie prezes takich firm jak m.in. SpaceX, Tesla czy X, a dawniej Twitter. Dla jednych Elon Musk to jest geniusz i wizjoner, dla innych taki rozkapryszony bogacz, który może być zagrożeniem dla demokracji, ale nie to będzie tematem dzisiejszego odcinka. Tutaj chciałbym poruszyć kwestię tego, co Elon Musk miałby robić w rządzie, w gabinecie Donalda Trumpa, bo tutaj ścieżka jest jasno zarysowana przez zarówno Donalda Trumpa, jak i samego Elona Muska. Otóż Musk i Trump dogadali się, że ten pierwszy stanie na czele takiej specjalnej federalnej agencji utworzonej specjalnie dla niego, dla Elona Muska, i ta agencja pod jego wodzą miałaby dokonać takiego audytu wydatków amerykańskiego rządu, amerykańskiego budżetu pod kątem zbędnych wydatków, potem zaproponować cięcia, a także zasugerować, które regulacje są zbędne i mogłyby zostać usunięte z pożytkiem dla obywateli według Elona Muska. Gdyby miało do czegoś takiego dojść, to z całą pewnością Elon Musk zaproponowałby radykalne cięcia. Skąd to wiemy? Między innymi z tego, no głównie z tego, jak prowadzi swoje biznesy. Kupił wszakże za 44 miliardy dolarów Twittera i przemianował go na X i tam cięcia były potężne. Zresztą, jak słusznie zauważał Elon Musk, Twitter to była firma, która przynosiła duże straty, po 4 miliony dolarów strat dziennie. No i od czego zaczął przedsiębiorca pochodzący z RPA? No od masowych zwolnień, które zsumowały się koniec końców do wyrzucenia 80% załogi. Chwalił go za to właśnie Donald Trump, który sam z kolei lubił swego czasu opowiadać, jak to wyrzucał strajkujących związkowców. Zwolnienia nie do końca się udały, ponieważ 2 dni po pierwszym wyrzucie, można powiedzieć, 6 listopada 2022 roku firma chciała przywracać część zwolnionych pracowników. Tłumaczono, że wyrzucono ich przez pomyłkę, a niektórzy okazali się niezbędni do funkcjonowania firmy. Najbardziej zabawny był chyba przypadek pracownika, który odpowiadał za działanie systemu przepustek w biurze Twittera, w ówczesnym biurze Twittera, bo teraz przenieśli się do Teksasu. No i te przepustki w pewnym momencie przestały działać i nie było kogo wezwać. Pracownicy nie mieli jak wejść i wyjść i dzwoniono właśnie po tego zwolnionego gościa, żeby przyjechał i pomógł to ogarnąć. Zwolniono m.in. większość moderacji w Twitterze, a później X, co stało się zarzewiem konfliktu z reklamodawcami. Ponieważ na Twitterze zresztą, jak nawet teraz wejdziecie na Xa, no tam się jednak zrobił taki trochę, trochę śmietnik. Natomiast reklamodawcy no, tłumaczyli, że nie chcą, żeby ich produkty, ich usługi widniały między jednym a drugim, no mówiąc potocznie, zwyrolstwem. Więc zaczęli się wycofywać. I Elon Musk publicznie powiedział, że jeśli reklamodawcom się nie podoba, no to mogą spadać. No to mogą spadać, do widzenia, dziękuję. Żeby było zabawniej, później firma X pozwała reklamodawców, którzy się wycofali, za to, że się u nich nie reklamują. To brzmi absurdalnie i zabawnie, ale jak się wczytałem, nie jest to aż tak absurdalne. To znaczy amerykańskie prawo zabrania zawiązania spisku w celu bojkotu danej firmy. To znaczy Elon Musk X prawdopodobnie przegra ten proces, to znaczy nie ma wielkich szans na zwycięstwo, jak oceniają eksperci, natomiast przepis rzeczywiście jest, to znaczy rzeczywiście firmy nie mogą się zmówić, żeby bojkotować inną firmę, natomiast reklamodawcy będą argumentować w sądzie, że się nie zmówili, tylko im się przestał Twitter podobać ów brak moderacji. Elon Musk zwolnił również służby prasowe, co doprowadziło do sytuacji, w której na zapytania prasowe ustawiono autorespondera, który odpowiadał ikonką odchodów dziennikarzom, którzy mieli pytania do służb prasowych Twittera, co jak było widać na samym Twitterze, bardzo Elona Muska bawiło. Od niezwolnionych pracowników Elon Musk zażądał, cytuję, hardkorowej pracy na rzecz jego wizji Twittera, a później Xa. Pracownicy musieli pracować po 12 godzin dziennie i często nie mieli wyjścia, bo byli imigrantami na wizach pracowniczych i po prostu potrzebowali tej pracy. Już wcześniej na przykład pracownicy Tesli, innej firmy Elona Muska zajmującej się produkcją samochodów elektrycznych, również narzekali na wszechobecne nadgodziny i na oczekiwanie nadgodzin. No dobra, ale jaki jest skutek tych wszystkich cięć? No więc zależy, czy pytać optymistę, czy pesymistę. Optymista powie, że to jest, i to na przykład Sławomir Mentzen mówił, że to jest przecież niesamowite, że zwolniono tyle ludzi, miało upaść, a lata, no można wejść na Twittera, można wejść na Xa, działa, nie zawaliło się, więc wiele tych etatów było pewnie niepotrzebnych, można wywnioskować i że Elon właśnie otwiera ludziom oczy, jak wiele pieniędzy się czasem marnuje i jak wiele etatów jest zbędnych. Natomiast pesymista czy realista, czy krytyk Elona Muska wskaże, że wycena spółki no wielokrotnie spadła, tak o 75% z tych 44 miliardów, za które Elon Musk kupował Twittera, a firma dalej przynosi straty, tak po kilkaset milionów dolarów na kwartał. To tyle tytułem stylu zarządzania Elona Muska. Ja się tak troszkę po tym prześlizgnąłem, ale chciałbym przejść do kolejnej rzeczy, czyli poglądów, no bo poglądy są bardzo istotne, jeżeli ktoś ma ambicje współrządzić Ameryką czy współrządzić światem. Tak jak już wspominałem, Elon Musk jest za daleko idącą wolnością słowa, brakiem cenzury, brakiem moderacji. Jest również za powszechnym dostępem do broni. Chce walczyć z nielegalną imigracją. Sam jest legalnym imigrantem z RPA i bardzo dużo o tej migracji mówi. Nie wiem, czy to nie jest nawet temat numer jeden polityczny, który porusza właśnie w wywiadach. To pojawiło się też w tym wywiadzie z Tuckerem Carlsonem. On generalnie uważa, że to kapitał i wolny rynek są źródłami pozytywnych zmian w społeczeństwie. Nie rząd, nie państwo. I to też przekłada się na zmiany klimatyczne. Czyli on uważa, że subsydia rządowe dla zielonych firm to jest zły pomysł, że generalnie wolny rynek i konkurencja same ogarną kwestie zmian klimatycznych czy zmian na lepsze ogółem. Elon Musk to także, i to już przytaczam jako swego rodzaju ciekawostkę, jest przeciwnikiem publicznego transportu i wypowiedział kiedyś takie bardzo intrygujące zdania na temat tego, co on, no, miliarder skądinąd, który no, nie porusza się metrem czy tramwajami, co on uważa na temat publicznego transportu, a wy ocencie, czy się z tym zgadzacie. Mam to zanotowane oczywiście w niezastąpionym zeszycie z gry o Tron. Co Elon Musk uważa na temat transportu publicznego? Transport publiczny jest do bani. Podróżujesz z wieloma innymi ludźmi, nie wsiadasz tam, gdzie chcesz, nie wysiadasz tam, gdzie chcesz, nie jeździ non-stop. Dlatego nikt tego nie lubi. Banda obcych ludzi, wśród których może być seryjny morderca. Wspaniale.
Ironicznie zakończył Elon Musk, ale warto jeszcze na chwilę wrócić do poważniejszych tematów, mianowicie wojny w Ukrainie. Jaki jest stosunek Elona Muska do Ukrainy? Oficjalnie w swoich wypowiedziach Elon Musk deklaruje wsparcie dla Ukrainy, zwłaszcza na początku wojny ono było widoczne, kiedy tam Starlinki też powędrowały. Natomiast z czasem Elon Musk zaczął się prezentować jako, cytuję, zwolennik pokoju, przeciwnik eskalacji i generalnie Elon Musk obecnie jest przeciwko pomocy amerykańskiego rządu finansowej, militarnej, zbrojeniowej dla Kijowa, ponieważ uważa, że to eskaluje konflikt, a należy go deeskalować w sposób dyplomatyczny. Krytycy Elona Muska oczywiście zarzucają, że jest to w pewnym sensie powielanie narracji Kremla, gdzie sprzeciw wobec pomocy Ukrainy ubiera się w taką formułę bycia za pokojem, w taką pacyfistyczną formułę. Stanowisko Elona Muska jest dość charakterystyczne dla otoczenia Donalda Trumpa, bo wymieńmy, przeciwko pomocy dla Ukrainy wprost są m.in. kandydat na wiceprezydenta J.D. Vance, również Tulsi Gabbard, która jest w sztabie Donalda Trumpa, czyli polityczka z Hawajów, o której mówiłem w pierwszym odcinku Filibustera, która przeszła z obozu demokratów do obozu Donalda Trumpa. Przeciwko pomocy Ukrainie, i to tak zdecydowanie, jest także ulubiona kongresmenka Donalda Trumpa, czyli Marjorie Taylor Greene. Tak więc stanowisko Elona Muska w sprawie Ukrainy to kolejna taka cegiełka, która sugeruje, że wybór Donalda Trumpa na prezydenta USA może stanowić istotny zwrot w polityce administracji amerykańskiej wobec konfliktu w Ukrainie. A tak już przechodząc na koniec do ogółu, Elon Musk ma w sobie pewien mesjanizm, bo on chciałby być tym, który przeprowadzi ludzkość na Marsa i on to jako cel nie tylko w swojej firmie SpaceX deklaruje od dawna. On chce być tym przewodnikiem, tym liderem, za którym ludzkość podąży jego maszynami na Marsa. A jeszcze dodajmy na marginesie, że jest również osobą, która bardzo mocno przestrzega przed rozwojem sztucznej inteligencji i deklaruje, że obecnie sztuczna inteligencja jest największym egzystencjalnym, jak on to ujął, zagrożeniem dla ludzkości. Czy Elonowi Muskowi uda się uratować ludzkość i podążyć z tą ludzkością na Marsa już w administracji Donalda Trumpa? No, o tym przekonamy się niebawem. Oczywiście najpierw Donald Trump musiałby wygrać wybory 5 listopada, na co wciąż ma bardzo wysokie szanse. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek Filibustera. Do zobaczenia i do usłyszenia niebawem.